O, Marcelina, witaj! Wspaniale cię widzieć. Właśnie wykonujemy z moim reniferem próbne loty. Dzwonisz w dobrym momencie, bo chcę sprawdzić, czy moje sanie dobrze działają. Widzę, gdzie będziesz spędzać święta. Nic się nie martw. Ja zawsze wiem, gdzie cię znaleźć. Sanie już są gotowe na moją ogromną nocną dostawę. Marcelina, mam dla ciebie niespodziankę, ponieważ przez cały rok starasz się być grzeczna. Ale najpierw powiem ci coś o gwiazdach. Gdy będziesz następnym razem patrzeć w niebo, zwróć na nie uwagę i pamiętaj, że każda nosi imię jakiegoś dziecka. Chcesz poznać imię tej, którą z sobą zabrałem? Tak? Gdy dodam szczyptę magicznego pyłu. Niespodzianka! To twoje imię. Pięknie lśni na niebie razem z twoim wiekiem. Masz 2 lata, prawda? O, Marcelina! Chcesz pogadać jeszcze raz przed moją ogromną nocną dostawą? Tak? Świetnie! Do zobaczenia wkrótce!